Cześć, witam Was serdecznie, kochani. Witam Was na kanale Wędkarski Instynkt. Tomasz się kłania. Słuchajcie, korzystając z okazji, z takiego szybkiego spontanu, przyjechaliśmy na dwa dni z moim kumplem e, na zbiornik zaporowy w pogoni za sandaczem. E, ponieważ już e, coś wiem, to mogę Was serdecznie zaprosić, żebyście obejrzeli ten materiał. Oglądajcie do, go do końca, ponieważ padło kilka fajnych ryb, rekordowych ryb, co najważniejsze. Mam nadzieję, że przy, z przyjemnością obejrzycie. Zapraszam. Siemanko. Nie uwierzycie, stary, co tu się wydarzyło. Nie zdążyłem jeszcze włożyć, ka- włączyć kamery, co ja w ogóle gadam. Słuchajcie, trafiłem takiego sandacza, że to jest życiówka numer jeden. No to jest dziewięćdziesiąt plus. Ryba niesamowita. Zaraz ją zmierzymy. Posłuchajcie, założę kamerkę. Ryba jest w podbieraku, yy, więc jest bezpieczna, jest w wodzie. Przygotujemy się do sesji zdjęciowej. Zaraz się widzimy. Zobaczcie, jaka ryba. Oddal troszkę kamerkę, bo się nie zmieści w kadr.
Jest okej.
osiemdziesiąt osiem centymetrów sandacz. Coś niesamowitego, słuchajcie. Bajo, wypuszczamy rybkę. O Jezu, jaki to jest klocek.
sto procent gracji to zrobiłeś.
No ja wiem, ale nie miałem jak.
<laughs> Ale popłynął elegancko.
Wyśliznął mi się, popłynął.
Gratulacje.
Jest.
Ja jeszcze tylko dodam, że co guide, to guide.
No, te karcze są takie bardziej kąśliwe.
Nie, nie drapuj rzeczy.
Jest.
Ty to kurwa coś robisz innego niż ja. Dasz go ręką radę, czy?
Nie no, dawaj go do podbieraka. Wyjmę na spokojnie. Taka siedemdziesiąteczka.
Tu wielkie nie stały, ale duże.
W szczękę dostał. Co dominate, to dominate.
To kłamie ten. Yy...
Lureleader mój dominate. Dawaj foteczkę. To co tygryski lubią najbardziej. Nie zmierzyłem go, ale to taka siedemdziesiątka, nie?
Z haczykiem może nawet.
No, z małym haczykiem. Niech nagrywa.
Nie, nie, nie machaj nim tak, jak już to go wyjmij, tylko go tak pacnij w wodę, tak wrzuć go delikatnie, żeby poczuł wodę. Wyjmij go i tak hops. I zaraz pójdzie. O, elegancko. Twoja.
Bajlandos!
Tego tutaj z tego krawczyka, teraz ja właśnie go przejechałem. Z tego krawczyka go wyjechałem.
Siedzi następny. Też będzie dobra ryba. sześćdziesiąt parę. Ty, podobny taki, powiem ci szczerze.
To jest podsypane to szybciej. Może bo podbierak tylko śmigaj.
On jest niezatapialny.
Weź. A,
Piękna rybka. Weź bliżej, bliżej. Leć mordo tutaj. Dobra meta. Aż ty kurka wodna. Jest. Hat-trick. Klasyczny.
Szkolił, kurde.
Przyszła pora na to, żeby uczcić dzisiejszy dzień. Trzy brania, trzy ryby, a mamy jeszcze cały dzień przed sobą. Hmm. Mistrzostwo. Dobra, zamieniamy się miejscami, ponieważ Michał y, specjalizuje się w napływaniu na piękne ryby.
Oddaj, oddaj cesarzowi coś cesarskie.
Tak. Znaczy wiecie co, ja mu to oddałem rumpel tylko dlatego, że jakbyśmy nic nie złowili, to by było na niego, ale że złowiłem, no to no to no coś niesamowitego.
I to trzy piękne ryby. Osiem, osiem.
Już kotwica do góry, kotwicowy właśnie podnosi kotwicę. Zobaczcie, mamy dziobówkę, ale nie korzystamy z niej, ponieważ krąży taka teoria wśród wędkarzy, którzy nie mają dziobówki, wśród wędkarzy, którzy nie mają dziobówki, że dziobówka płoszy ryby, więc
Wśród mnie. W tym mnie zaznaczam, że jestem w gronie tych oto szlachetnych osób.
nie, nie wieje wiatr, więc spokojnie mamy ośmiokilową kotwiczkę, nie trzeba się męczyć.
Pozdrawiamy wędkarza z Czorsztyna, tam się kotwica nie przyda.
Elektryczna, tak, kotwica klasyczna się nie przyda, na Czerstynie na dwudziestu pięciu metrach niestety. A się napodnosiłem trochę tam kiedyś. Powiem Ci szczerze, coś niesamowitego. Wiesz, tam generalnie to ja, pływasz przez cały dzień na trzy ustawienia, bo więcej nie, nie dasz rady.
No albo jak się w toni łowi gdzieś na werta na przykład.
No, no, no ale na werta, wiesz, w sumie bez dziobówki tam zazwyczaj wieje, no to ciężko, nie?
No dlatego mówię, tam dziobówka jest prawie na wagę, wagę ryby.
Na wagę złota. Na wagę ryby.
Kurczę, żałuję, że nie miałem od początku kamery, bo hol tej osiemdziesiątki po prostu jak to murowało, pompowało, ile to...
I zobacz, różnica tam paru ośmiu do dziesięciu centymetrów, a szerokość ryby to...
No. Ojeju, no jak, jak karp. Obstawiam, że ta ryba ważyła naprawdę siedem osiem kilo, to tak najmarniej.
No tyle, no znaczy mały podkład to miało
Wiesz co, ja mówiłem, że jak będzie duża ryba, to one będą mega grube i mega napasione, bo one już są, wiesz, obżarte fajnie, nie? Nie to, co było na pierwszego czerwca, jak były potarle. A teraz są mega wypasione, mega silne, mega najedzone. No i jeszcze im mało, jak widać, bo żrą nasze przynęty.
<clears throat> Twoje.
Moje.
<laughs>
<laughs> Spoko. Damy radę. Myślę, że ty, jeszcze mamy cały dzień i jeszcze mamy dwa dni.
Oczywiście jest pięknie. Sumek jakiś. No albo kurczę, mistrzostwo świata i okolic.
Ogromny sandacz.
No ale raczej, raczej odpuścimy sobie na...
Tu jeszcze są takie fajne karczyki.
No, proszę pana, wszystko jest.
Nie daliśmy rady. Jest taka lampa, że musieliśmy się tutaj w tataraczki schować. O, co tam, Michałku, powiesz dla naszych kolegów?
Co mogę powiedzieć, że pora na drzemkę.
Pora na kolejną drzemkę. Już jesteśmy po godzinnej drzemce i pora na jeszcze jedną drzemkę, a potem pokażemy wam, jak się łowi sandacze. Jest, siedzi. Gruben baben.
Dawaj to
Już. Jest, panie. Będzie gruba ryba. Ale walczy, ty. Dawaj, dawaj. Ale smok. Ty, wypiął się. Niewcięty. Ale ryba. Jest osiem dyszek.
Połóż, połóż tak, żeby
Jest osiem dyszek, panie.
uratowałem honor. I wystarczyło zmienić z wolframu na ołów.
No, no to akurat nie ma znaczenia.
Ma znaczenie, bo cały czas robiłem ten sam ruch.
Dostał pod ryj.
Jest.
Czekaj, już, już się zabieram.
Pięknie. Stoim tu do wieczora, panie. Ekstra. Będziesz gwiazdą YouTube'a.
No nie wiem, czy mogę. Ja najwyżej RODO ci podpiszę.
Ale pyta. Co będziesz musiał go zmierzyć, więc zabiorę ci te kijaszki. Będę musiał ci zrobić zdjęcia.
Koniecznie.
Ale pyta, stary. Też jest piękna ryba. O taką Polskę walczyli nasi dziadkowie. Coś niesamowitego. Och ty.
Ale się.
No silny, kurde. Przecież to jest kawał rybska, stary. Dobra, piękna rybka. Mierzymy rybę. Ale pyta. Niesamowita ryba. Kurde, to jest ryba przepiękna. No, weź tam do zera.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Tam się skup na zerze.
Zero.
osiemdziesiąt sześć i pół.
No, tak?
osiemdziesiąt sześć. No, osiemdziesiąt sześć i pół, no.
Teraz.
No to osiemdziesiąt siedem.
osiemdziesiąt siedem, no. Pięknie.
osiemdziesiąt siedem rybka. Wypuszczamy rybkę. Piękna, zobaczcie, ogromny sandacz. To jest niebywała ryba, niepowtarzalna.
Zrób mi jeszcze tylko zdjęcie moim telefonem, co?
Przepiękna.
Zrobisz mi fotę tym moim telefonem?
No już nie męcz mnie, masz rybę, masz fotę, ja mam bardzo dobre zdjęcia, spokojnie, to nie ma znaczenia.
No dobra.
Wyślę ci na maila, będziesz miał oryginał. Zrobisz sobie z nią co chcesz. Zobaczcie, jaka pyta. Łowimy dalej w tym miejscu, bo one są tutaj i prawdopodobnie odpaliły. Poszedł, pięknie. Mordo, łapa, graba, gratulacje.
To chociaż, wiesz.
Honor uratowany.
Tak, no żeby... Żeby nie...
Ekstra.
Moje słowa nie były, wiesz, tylko puste, to...
Nie no, jesteś gościuwa, super. Dobra, nara.
Pozdro.
O Jezu! Jaki smok! A. O kurde. No nie ma tu. Ale osiemdziesiąt jest.
Grube osiemdziesiąt pięć.
To znowu nie, niewygodnie.
Dasz radę.
Ale smok. To jest.
Czemu?
Oddycha.
Nie, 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 tak. Jak już to możesz...
Nie, ja nic nie robię, to
Możesz go tak jak wczoraj. O, nastroszony, zobacz, już nastroszony jak.
No, już jest.
O, dobra, nie może. Poszedł, poczuł wodę.
Ale jak?
Elegancko.
Jest, jest, kurczę. Kochani, przyszedł czas na podsumowanie naszego wspólnego wypadu z moim kolegą Michałem. Nawet się nie spodziewałem, że będzie tak fajnie i, i połowimy tak wielkie ryby. Jestem z tego niesamowicie zadowolony, ponieważ prawie że pobiłem dwa razy swoją życiówkę. Eee, padła ryba osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt pięć z mojej ręki i kolega poprawił wczoraj przepiękną rybą osiemdziesiąt siedem centymetrów. No mega, mega ogromna, mega gruba, ciężka i mega silna ryba. E, chciałem Wam powiedzieć co do sprzętu. Łowiłem wędką Dominate Lure Leadera. Ja jestem oczywiście dystrybutorem tej marki na terenie Polski, gdyby ktoś nie wiedział. E, wędka niesamowicie czuła, bardzo mocna, szesnastofuntowa, metr dziewięćdziesiąt osiem długości, dwuskładowa, bardzo elektryczna. Słuchajcie, pozwoliła mi prowadzić bardzo e, pewnie i finezyjnie przynętę. E, ja nastawiłem się tym razem na prowadzenie przynęty e, coś w podobie jakbym prowadził mikrojiga. Nie wiem, czy widzieliście wcześniej na, na moich filmach, jak prowadzę mikrojigi, ale e, chodziło o to w tym wszystkim, żeby prowadzić bardzo wolno przynętę, delikatnie ją zaan-, zaanimować i prowadzić ją delikatnie nad dnem, nie podbijać jej nie wiadomo jak wysoko. E, przynęta ważyła około trzydziestu dwóch gram plus dwugramowe obciążenie, e, czeburaszką. E, i prowadzenie było na, praktycznie na raz. Czasami prowadziłem na dwa, ale zwróciłem uwagę, że te ryby reagowały właśnie na bardzo wolne prowadzenie, e, na raz, czyli na jeden obrót, e, korbką kołowrotka. Jeżeli chodzi o kołowrotek, to, y, używałem teraz Shimano Miravela trzy tysiące i on ma przełożenie pięć zero. To jest dosyć mały kołowrotek, y, który ma nawój siedemdziesiąt trzy centymetry. E, więc jak sami widzicie, prowadząc wolno, e, dajemy rybie czas na reakcję. E, te duże ryby, zresztą to jest tak naprawdę, nie ja to wymyśliłem, to jest, y, wypadkowa rozmów z kolegami, że ta duża ryba potrzebuje troszeczkę czasu na reakcję. Owszem, jak mu pod pysk podprowadzimy przynętę, no to ją zassie od razu, ale jeżeli zrobimy taką delikatną pauzę, ryba ma czas na reakcję. Ona całkowicie inaczej się porusza jak te pięćdziesiątki czy sześćdziesiątki i ona jest, nie jest, y, taka gramotna i taka ruchliwa. Oczywiście, e, na pewno ma dużo energii, tylko chodzi mi o to, że no, no, potrzebuje sporo czasu, żeby, oczywiście no to są, to jest sekunda, tak, czy tam dwie. To nie jest dziesięć sekund, ale no taka ryba, wyobraźmy sobie, że porusza się jak ciężarówka na parkingu. E, plecionka, jakiej używałem i jestem miło zaskoczony, to jest Daiwa Tournament, e, ośmiosplotowa zero czternaście, a fluorokarbon zero czterdzieści pięć. I byłem mega, mega pewny holu ryby. Wiedziałem, że ją wyholuję i to był siłowy hol. E, kołowrotek był praktycznie skręcony na beton. Nie, żałuję, bardzo żałuję, że to się nie nagrało, ale nagrały się hole, e, innych rybek. Nie przedłużając, wydaje mi się, że wyczerpałem, e, informacje. E, zachęcam Was do komentowania, e, pod filmem. E, nie uważam siebie za specjalistę oczywiście w łowieniu sandaczy, ponieważ ja tutaj byłem dziesiątki razy, e, na tym łowisku i uwierzcie mi, że takie prowadzenie, e, też uskuteczniałem wcześniej i ono nie przynosiło efektów. Tu się musiało zgrać kilka, naprawdę kilka spraw. Prowadzenie, nie wiem, temperatura powietrza, temperatura wody, miejscówka, no mnóstwo, mnóstwo czynników. Oczywiście sprzęt, słuchajcie, no kolega łowił na sporo cięższą wędkę, mocniejszą dużo i nie mógł sobie poradzić z prowadzeniem przynęty. Spróbował wczoraj poprowadzić przynętę w ten sposób, w jaki ja prowadziłem i mu się udało, tak? No wędka, wędka to jest podstawa, musi nam dać komfort y, łowienia, komfort możliwości zaprezentowania przynęty. No wiadomo, no gdzieś tam na jesieni, no to mniejsze to robi jakąś tam różnicę, bo można łowić klasycznie z opadu, podbijając wysoko przynętę. To się sprawdza, no ale to wtedy ryby muszą żerować, ale te ryby, które leżą w dnie i nie reagują na nic, trzeba je po prostu kusić w inny sposób niż wszyscy. Wiecie dobrze, że zbiorniki sandaczowe są oblegane przez wędkarzy, ale jak się spojrzycie na wędkarzy, którzy łowią, każdy łowi tak samo, w ten sam sposób. Różni się to tylko przynętą, ewentualnie gramaturą. Te sandacze już mają po prostu, one widziały wszystko i trzeba troszeczkę wyrwać się ze schematów i spróbować w inny sposób poprowadzić tę przynętę. Dziękuję Wam za to, że oglądaliście nasz materiał. Zapraszam Was na kolejny materiał. Ja już wiem, że mój wypad na ten zbiornik będzie niebawem, dosłownie za kilka dni. Takie są warunki, że akurat mogę się wyrwać i chcę z tego skorzystać, bo jak widać lipiec, sierpień to są najlepsze okresy na duże ryby, bynajmniej moim zdaniem, ponieważ no, przez ostatnie dwa tygodnie, słuchajcie, przyjeżdżali tutaj też moi koledzy, no i padła ryba dziewięćdziesiąt jeden centymetrów, padła ryba bodajże osiemdziesiąt, no mniejsza o większość, ale osiemdziesiątek padło wiele i padła jedna dziewięćdziesiątka, więc to o czymś po prostu świadczy. Nie poddawajcie się, łówcie, kombinujcie, wychodźcie ze schematów. To jest moja rada i tym miłym w sumie akcentem serdecznie Was żegnam i mam nadzieję, że widzimy się w następnym materiale. Pozdrawiam Was serdecznie, cześć.